Ruble to główna waluta w Tarkowie i bez niej jest ciężki żywot PMCK. Płacisz nie tylko za gear, medy, amunicję, ale również za ubezpieczenie, naprawy, czy nawet zwykłe leczenie u terapeutki, kiedy noga ci się powinie. Sposobów na zarobek w Tarkowie jest multum, ale w dzisiejszym odcinku poruszę najprostszy i dostępny dla każdego od pierwszego levela. Zapraszam. Zasada 10 tysięcy. Żeby zarabiać, należy znać przybliżoną wartość przedmiotów, które podnosimy. Jest to niezwykle pomocne, w szczególności gdy na początku wipe'u chcesz jak najszybciej kupić Scav Junk Box i nie masz dostępu do flea marketu. Niepisaną zasadą jest, by utrzymać wartość przedmiotów, które lutujemy w okolicach 10k i więcej na slot inventory, by zmaksymalizować nasz profit na raid. Z pomocą przychodzi fantastyczne narzędzie, jakim jest tarkovmarket.com. Strona nie tylko poda Ci, co jest ile warte u traderów, ale też aktualną średnią cenę na flea markecie. Jednak na razie skupmy się na traderach, bo na samym początku to będzie Twoja jedyna opcja. Jeśli klikniemy filtr Sell to Trader na samym szczycie listy, będziemy widzieć najcenniejsze przedmioty. Warto się przyjrzeć temu, by w rajdzie wiedzieć, że na przykład niepozorny defuel zajmujący jeden slot przyniesie nam ponad 26 tysięcy rubli zysku lub klucz do rur zajmujący dwa sloty 83 tysiące. Zajmie Ci trochę czasu, nim zapamiętasz konkretne przedmioty, więc weź sobie do serca trzy rzeczy. Niemal wszystkie przedmioty z fioletowym tłem mają dużą wartość na slot. Wyjątkiem jest hand drill, nie podnoś go, chyba że potrzebujesz go do hideoutu. Wszystkie przedmioty ze słowem military w nazwie oraz itemy streamerów jak ziarna kawy doktora Lupo, kostka do gry Veritasa czy maska Shrouda. Ich ceny są zróżnicowane, ale na pewno będą więcej warte niż dwa magazynki z gówno amunicją twojego skawa. Jeśli jesteś wzrokowcem jak ja, szybko zaczniesz kojarzyć przedmioty w rajdzie i wynosić itemy o wartości przekraczającej minimum 300 tysięcy w samym plecaku. Warto też pakować loot do rigów i overrigi do plecaka, nawet jeśli nie zyskamy przy tym przestrzeni załadunkowej. Tym sposobem zwiększamy ogólną wartość wynoszonego lootu, sprzedając je po wyładowaniu do Jegiera lub Ragmana. Nigdy nie chcesz wyjść z rajdu z pustym slotem, nawet jeśli przedmiot nie jest wart 5000. Zawsze zdążysz go wyrzucić i zastąpić czymś bardziej wartościowym. Podczas rajdu może wydarzyć się wiele niespodziewanych sytuacji i nigdy nie wiesz, kiedy będziesz musiał opuścić rajd przedwcześnie. Pamiętaj o tym.
Fuck this shit, I'm out.
Jeżeli chcesz już odkładać przedmioty na questy i rozbudowę hideoutu, linki masz w opisie. Nie polecam jednak zawalać się rupieciami, które będą ci potrzebne za 20 leveli, w szczególności gdy masz standardowe konto. Zwyczajnie zabraknie ci miejsca i zaszkodzisz drastycznie swojemu progresowi. Możesz mi zaufać, przeszedłem już tę drogę i wiem, co mówię. Szybkie Runy, kierowniku. Na temat lutowania będzie potrzebny nam oddzielny, pełnowymiarowy materiał, więc przedstawię Ci coś niezwykle prostego i zarazem skutecznego na tyle, że stało się to moją główną metodą finansowania. Dokładnie tak jak myślisz. Szybkie dzienne scav runy to najprostsza metoda zarabiania pieniędzy w krótkim czasie. W połączeniu z wiedzą o wartości przedmiotów, którą właśnie pozyskałeś, przyniesie Ci nie lada zysk. Wszystkie mapy mają duży potencjał przynieść Ci ogromne zyski, jednak factory runy są najszybsze i najprostsze, gdy nauczysz się ekstraktów dla scavów oraz gdzie lutować. Jest mało prawdopodobne, że spotkasz jeszcze żywego PMC w trakcie rajdu na Factory, ale by mieć niemal stuprocentową pewność, zawsze zmierzaj lutując po drodze do ekstraktu w piwnicy zwanego Camera Bunker Door. Mimo to nie opuszczaj gardy i pamiętaj, że na scavie lepiej zginąć niż zabić innego scava lub co gorsza scav bossa. Utrata scav karmy nie jest tego warta, gdyż z każdym pozytywnym poziomem lojalności Fensa nasze scavy będą miały coraz lepszy loot. Pomijam już kary czasowe i aggro AI scavów na negatywnej wartości lojalności u Fensa. Jak dokładnie działa scav karma, poruszę innym razem. Nie przejmuj się, jak na początku nie znajdziesz ekstraktu na czas lub zginiesz. Jedyne co tracisz, to niecałe 8-10 minut max. A gdy nauczysz się tej najmniejszej mapy w grze, brak rubli nigdy nie będzie ci doskwierał. Dodatkowo uważam, że każda zbędna minuta na scavie to minuta, którą mogłeś włożyć w swojego PMC, który zawsze powinien być twoim priorytetem. Po ekstrakcie odkładasz do swojego stasha, co ci jest niezbędne, resztę sprzedajesz i voila! Profit w krótszym czasie niż ten filmik. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, zostaw suba, kciuka czy innego bakłażana w komentarzu. Będę wdzięczny za odzew. Trzymajcie się i udanego polowania w Tarkowie.
Don't forget to subscribe!